Stwórzmy sobie nową fakturę zakupu i zobaczmy, gdzie nasze grupy księgowe dostawcy i nabywcy chodzą. Mamy fakturę zakupu w handlu zagranicznym. Tutaj mamy wstawioną grupę księgową dostawcy, czyli gdy zaksięgujemy ten dokument, konto zobowiązań zostanie użyte z tego ustawienia, natomiast ustawienia substytutów pozwalają nam zmienić tutaj grupę księgową na taką, która jest tam ustawiona. Jeśli wybierzemy taką, która jest niepołączona w substytutach, system powie nam, że nie możemy jej użyć. Jeśli chodzi o dzienniki główne, tutaj także możemy zamienić te grupy księgowe. Gdy wybierzemy naszego dostawcę, wybierzemy go w kolumnie grupa księgowa. Jeśli jej nie ma, możemy ją sobie pokazać. Ona już tutaj się nie nazywa grupa księgowa dostawcy nabywcy, tylko po prostu grupa księgowa. I tutaj za pomocą tej grupy jesteśmy w stanie teraz zmienić konto, na które zostanie zaksięgowany dokument. Czyli i także zgodnie z definicją substytutów tutaj możemy zmieniać zgodnie z tym, co jest ustawione. Jeśli nie, to system wyświetli nam komunikat.